Siema, z tej strony RikiGaming.pl i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w F1 2013. Teraz czeka nas wyścig na torze w Albert no tort B tort to jaki tort? Tor Albert Park w Australii. Dobra, wysłowiłem się. Niestety przerypałem z nim, jest miejsce przede mną. Zademonstruję wam to. Tu tam nic nie ruszamy. Widzicie, Pastor Maldonado jest 13, ja jestem niestety 14. I dobra, strategia wyścigu. Dobra. Nic tutaj nie ruszam, bo... Dobra, ten rypany błąd, który nam wyskakuje. Dobra, już jest ogarnięty, przesunięty. No i dobra, idziemy na tor. Teraz zobaczycie, jak się wyjeżdża z garażu.
Wszystko gotowe.
Bo chyba jeszcze tego nie widzieliście. No i wyjeżdżamy. Dobra. Teraz będzie chwilowa prezentacja i jedziemy. Nico Rosberg, Pastor Maldonado i Jacek Kacek. Dobra.
To twój pierwszy wyścig. Podejdź do niego na luzie, a na pewno osiągniesz dobry wynik. Powodzenia.
Dobra, postaram się, panie inżynier, osiągnąć tutaj dobry wynik. I dobra, szum jak nie wiem co, ale staramy się. Tutaj z Kersem pojechaliśmy. Wow, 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 kraksy pierwsze. Nie. Mówiłem, że będę używał powtórki, jeżeli zdarzy nam się kara, więc... Chyba nic tam nie zrobiliśmy teraz, więc... Jesteśmy siódmi, ładny start. Na razie widzę, że nikt nie odleciał ze stawki. Tam chyba kogoś odepchałem niechcący. No właśnie. Na starcie... Dobra. Już jadę ostrożnie, bo marnuję te powtórki i marnuję... Cholera, znowu go odepchałem. No i znowu mam karę, no nie. FPS-y mi wpierdzieliło w ogóle na dół. Dobra, teraz chyba było czysto.
Dobra, i jedziemy, na czwartej pozycji jesteśmy. Za nami Webber, przed nami Raikkonen. I mam nadzieję, że nam się uda dojechać w punktowanej pozycji. Obstawiam, że Webber mnie zaraz wyprzedzi, ale będziemy się bronić. Dobra, bolid czysty, bez uszkodzeń. Aj, źle przejechałem tą szykanę. Chociaż Webber też nie umie jej przejeżdżać. Dobra. Tutaj dohamować. Niestety ja nie jestem wejstą albo kondiaszem, że będę tutaj jeździł na legendzie i wszystkich wymiatał i wygrywał wyścigi. Niestety. To nie jest to. Ale starać się na pewno będę o punkty. Powinienem punktować we wyścigach, bo to nie jest jakieś wyzwanie wielkie dla Williamsa. Słuchajcie, ten odcinek jest nagrywany dzień po kwalifikacjach, to znaczy ja normalnie poszedłem spać i teraz dzisiaj jest 8 listopada, a kwalifikacje były nagrywane 7 listopada. O cholera! Gadam z wami zamiast się skupiać na jeździe i przez to tracę ostro. To znaczy i tak podejrzewam, że będę do nich z przodu tracił, ale muszę się skupić na jeździe. I znowu źle przejechana ta szykana i tutaj się nam wepchał Webber i się rozbił. Rozbił się Webber i za nami ktoś sobie skrzydło uwalił. Chyba to był chyba Vettel. Ale tam trochę było... Ajajaj. Nie. Poczekajcie, sobie ustawię tutaj FPS-y. I dobra, jedziemy. Nie wiem, ile nam powtórek zostało. Ale co się tam stało? Dwóch kierowców odpadło z czołówki. No, ze stawki całej. Cholera. I znowu błąd. Dobra, ja się teraz chyba zaraz zamknę, bo
Jury wyścigu zezwoliło na wykorzystanie systemu DRS.
nie idzie mi gadanie z wami i jazda, więc...
No więc się przymknę. Jo, lol! 4 kierowców już ze stawki odpadło. Zostało nas 18. Ja tam trochę Webbera wyeliminowałem.
Pastor właśnie wjechał do boksu. Pastor w boksie.
Pastor w boksie, czyli pastorowi coś się stało. Pewnie urwał sobie skrzydło podczas jakiegoś karambolu. Takie mam przeczucia. Bo chyba na zmianę opon na trzecim okrążeniu by nie zjeżdżał. Ale mogliście przed chwilą zauważyć piękny model zniszczeń, jak Webber dupnął w bandę. Zdecydowanie nie idzie mi jazda na nagraniach. Nie wiem, czym jest to spowodowane, ale mi po prostu najzwyczajniej nie idzie. Ale dobra, nieważne, musimy jechać. Tutaj znowu błędy, błędy i błędy. Tutaj za wolno. Poczekajcie. Opcje. Tego nie zauważyłem. Wyświetlacz. I pełna mapa toru i ma być statyczna. Nie no, chłopie, Hamilton, nie wyprzedzisz mnie w ten sposób. Dobra, słuchajcie ludziska, komentować będę dopiero jak będzie się coś dziać.
Okno boksu jest otwarte. Zjedź w tym okrążeniu.
No dobra.
Zjedziemy w tym okrążeniu, bo nie mam zamiaru tańczyć na torze. Na pit stopie wam coś powiem. Bo teraz... Widzicie, zawsze jak zaczynam coś mówić, to popełniam błędy. A ty, chłopie Massa, co wy w ogóle robicie w tym wyścigu? No i dobra, słuchajcie. Sprawa wygląda tak, że odcinki z F1 się bardzo, ale to bardzo długo wrzucają. No i niestety... No, niestety będzie trzeba się...
Jedź.
No, będę musiał trochę na nie czasu poświęcać, więc... Jeżeli nie będzie odcinku z F1 zbyt długo, to wiedzcie, że one się wrzucają bardzo długo.
Tor jest czysty, tor jest czysty.
No i dobra, wzbogacona.
Nie możesz już zjechać do boksu, więc dbaj o opony.
I gonimy teraz, żeby nie stracić za bardzo. Chociaż punktowana pozycja jest, ale teraz inni będą zjeżdżać na pit stopy, więc to jest dla nas szansa. A zresztą sprawdzę tutaj. To Sutil, Grosjean, Hamilton, Perez, Massa jeszcze nie zjeżdżali. A i tutaj błąd.
Powinniśmy rozważyć zmianę mieszanki paliwowej na 2 podczas następnych kilku okrążeń. Sądzimy, że samochód przed nami oszczędza paliwo na koniec wyścigu. W boksach jest teraz sporo bolidów. Uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
Jesteśmy na szóstej pozycji, nie poszło nam przy pit stopach. I tutaj kolejny błąd.
Twoje opony mają odpowiednią temperaturę. Uważaj, sądzimy, że jadący za tobą samochód stara się oszczędzać paliwo.
Ale uwierzcie mi, że gadanie i jechanie jest trudne.
Uważaj na samochód za tobą, masz nad nim tylko 2 sekundy przewagi. Jeśli popełnisz błąd, może próbować cię
Jak tam przed nami? Ktoś się przecisnął. Hamilton się przecisnął i Perez niestety. Dobra.
wyprzedzić.
Ten wyścig za bardzo nie poszedł po naszej myśli, ale powinniśmy zapunktować. Błędów popełniam co niemiara.
Już widać, tor się trochę nagumował. Cholera, tutaj za szeroko i mnie pewnie wyprzedzi teraz Massa. Chociaż my się tu będziemy blokować, bo debil jechał po zewnętrznej. Chociaż teraz znowu atakuje. Teraz próbuje po wewnętrznej. Ale my trzymamy optymalny tor jazdy. I to było nasz zakręt. I Massa się zgubił.
Nie masz dużej przewagi nad samochodem z tyłu, tylko 2 sekundy.
2 sekundy stracił na tym swoim błędzie podczas próby wyprzedzania, bo to nie było wyprzedzanie. Aj, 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 aj. Nie tak się jeździ na tym torze. Obstawiam, że jakbym teraz wyłączył nagrywanie, to by mi się jechało o wiele lepiej.
Uważaj, sądzimy, że jadący za tobą samochód stara się oszczędzać paliwo.
Jeszcze 5 okrążeń. Mianowicie to 6, bo to ledwo co zaczęliśmy.
Popatrzmy, kto jeszcze odpadł oprócz... No właśnie. Webber i Vettel, przykro mi. Ricciardo i Chilton, no to... Tu Maldonado i Van der Garde na dwa pit stopy. Nie wiedzie się Red Bullowi w tym wyścigu. Ja tu też jadę jak w transie. Nie ogarniam nic zupełnie. Tam mi trochę tyłem rzuciło. Massa się trzyma za mną. Jedziemy. Wow, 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 wow. Co ten mi... On mnie tam zahaczył.
Bolidowi za nami brakuje przyczepności na szybkich zakrętach. Ma uszkodzone przednie skrzydło. Trzeba powiększyć przewagę.
Uszkodził sobie przednie skrzydło. Ale on mnie tam ostro zahaczył. Nie zdziwiłbym się, jakby mnie też uszkodził albo coś mi zrobił. Jeżdżę jak ciota, jednym słowem.
Teraz pięknie przejechałem. Chociaż oni i tak mnie doganiają. Cholera. Ten odcinek będzie już chyba z moim intrem. Tak mi się bynajmniej zdaje. Bo jakieś sobie zrobiłem. Z szablonu, ale zrobiłem. I Hugo. Mam nadzieję, że ten mi się tu nie będzie wpychał jak tamten oszołom. Ten się za to wpycha tu. Ale ja jadę po optymalnym torze i mi nic za to zrobić nie mogą. Więc ja mam prawo do takiego niby zamykania ich, ale
Twoje hamulce są w strefie optymalnej temperatury.
za późno hamuję chyba na tym zakręcie. Jeszcze 3 kółka. I mój zakręt, ty dohamujesz. Chociaż ja teraz za szeroko, żeby tam go nie puknąć jakoś. Tutaj strasznie za szeroko pojechałem. Williams nie był zespołem... Wydawało mi się, że będzie mi się w nim dobrze jechać, a tak nie jest. Nie jedzie mi się w nim za dobrze.
Ajajajajaj. Di Resta tutaj jedzie. Próbuję wyprzedzać. Chyba będę miał karę. A jednak nie.
Na oponach masz drobiny żwiru. Dopóki ich nie zgubisz, będziesz mieć gorszą
Czy ja go wyeliminowałem? Tak, sorry Di Resta, ale...
przyczepność.
No trzeba było uważać. <laughs> Nie, chwila. To jest ostatnie kółko, to jednak... Wtedy nam dwa zostały, lol. Nie umiem liczyć. Teraz kolejna Force India, tym razem Sutil. Już koła się nie spisują, tak jak mają się spisywać. Tutaj zupełny błąd, muszę się bronić Kersem. Dobra, odpuścił. Nico Rosberg wygrywa ten wyścig. Ja tutaj walczę. Walczę o szóstą pozycję. Dobra, szósta pozycja chyba będzie nasza. I szczerze cieszę się z niej. Cieszę się z szóstej pozycji. Tym bardziej po tylu błędach udało nam się osiągnąć cel zespołu. Pastor Maldonado 16, czyli 10 pozycji za nami aż. No ale jakoś tą szóstą pozycję dowieźliśmy.
Świetny wynik, pewna zdobycz punktowa.
8 punktów, jest dobrze. Trochę typa wyeliminowałem z toru niechcący.
Ten wynik przesuwa cię na szóste miejsce w klasyfikacji kierowców.
No to przecież oczywiste, bo to pierwszy wyścig. Dobra. Teraz będą pewnie gratulacje. No właśnie. Popatrzmy sobie, jak się nasz zespół tutaj cieszy z tego szóstego miejsca. Tak, teraz sam inżynier. Ale szczerze, ten wyścig mi się za bardzo nie podobał. Ale pozycja mi się podoba. Dobra, Mercedes AMG zgarnia pierwsze zwycięstwo.
No, wbijemy poziom? Nie wbijemy poziomu. No i dobra, przeczytajmy jeszcze maile, badania i rozwój. Dobra. No i dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie fapkę w górę. Jeżeli macie jakieś uwagi, pewnie będziecie mieli <laughs> dzisiaj do mojej jazdy, bo zupełnie mi się źle jechało, zostawcie jakiś komentarz. A jeżeli chcecie śledzić mój kanał, zostawcie suba. Ja się z wami żegnam, komentował dla was RikiGaming.pl. No i siema.